Kinga Zawodnik wykorzystuje swoje pięć minut w idealny sposób. Celebrytka w ostatnich latach walczyła z otyłością, a dziś może pochwalić się świetną sylwetką. Co ciekawe, niebawem częściej będzie można zobaczyć ją w telewizji. Kinga Zawodnik dała się poznać szerszej publiczności w jednym z programów T V N Style, gdzie walczyła z nadwagą. Od tego czasu jej profil na Instagramie zyskał dziesiątki tysięcy obserwujących i dziś śledzi ją ponad sto trzydzieści tysięcy osób. Celebrytka publikuje tam sporo nagrań i zdjęć ze swojej spektakularnej metamorfozy, potwierdzając tym samym, że wszystko jest możliwe. Kinga Zawodnik wygląda zjawiskowo. Mimo zmian, nie wszystko układa się po jej myśli. Dziś Kinga Zawodnik wygląda olśniewająco. Celebrytka schudła ponad pięćdziesiąt kilogramów i zupełnie nie przypomina dawnej siebie. I choć przemiana z pewnością wpłynęła na jej samopoczucie, to jednak nie wszystko jest tak idealne, jak mogłoby się wydawać. Na początku sierpnia dodała dość wymowne zdjęcie z opisem na temat swojego życia prywatnego. Konkretnie chodzi o przyjaciół, których obecnie nie ma. Kinga, gdzie są twoi przyjaciele? Nie ma ich. Jak to ich nie ma? No nie ma, bo na razie niczego nie potrzebują, napisała krótki, aczkolwiek wymowny wpis Kinga Zawodnik. Kinga Zawodnik zadebiutuje w serialu. To jednak nie wszystko, z pewnością jednak życie zawodowe Kingi Zawodnik rozkwita. Jak udało się dowiedzieć naszej redakcji, celebrytkę za kilka tygodni będzie można oglądać na antenie T V Puls. Gwiazda potwierdziła, że pojawi się w serialu Lombard. Życie pod zastaw. To nie jedyne rewelacje, bowiem w ostatnim tygodniu sierpnia wystąpi również na dwadzieścia pięć Mazurskiej Nocy Kabaretowej w Mrągowie. To wydarzenie również będzie można zobaczyć na żywo w T V Puls. Poza tym po wakacjach będzie nagrywać zupełnie nowy program, jednak nie podano żadnych szczegółów.
Nie wiadomo, w jakiej stacji będzie on emitowany. Najbliższe tygodnie dla Kingi Zawodnik będą niezwykle intensywne.